on zakopał czy coś. Nie słyszałeś o tym? Czy z dziećmi co się dzieje, no. Czy on wyskoczy przez okna, czy coś. Czy tu tak przypadki, że nad dziećmi się dziecko teraz niedawno umarło, nie? Taki synek. Co on to zrobił? Ten go zaonaczył, jeszcze podpolał go. Takie dziedzictwo, wiesz, no to jest ta patologia, no.
No bo seks to nie jest miłość.
Ale to nie no to, Bogdan, w ogóle,
Ale pieniądz, seks i władza chora to jest świat chory, Sodoma Gomora, miłość oziębła właśnie.
no kasa jest, a większą część onych na kasa idą. I ten jak ma kurwa jest jakimś bossem, to on tam zmienił te laski jak rękawiczki. Kobieta ma swoja w domu, a on tam zawsze coś wymyśli, kurwa, co z sekretarką może sypać. Nie jedna, a on jest syn, bo będzie przy władzy, to ona się będzie byle czego chytała. Jak to jest takie przysłowie? Gdzie diabeł nie może, tam kobieta pośle.
A wiesz, że Emanuel już diabła zamknął na 1000 lat?
Proste przysłowie. Piszczele ciało sami swoi, nie? I te, nie wiem czy żeś patrzył, i te w pokoju mieli tam Chrystusa i Matka Boska. I ten Chrystus inaczej wyglądał niż ty tam masz na tym onem, bo on tam nie ma żadnej korony.
Ale król ma koronę.
Chrystus. No król, ale on nie królem.
Chrystus jest królem. Królem, co wjechał na osiołku, król Izraela. Prawdziwy Izraelita, co nie ma fałszu. A ty jesteś prawdziwym Izraelitą?
<laughs> Jest Polokiem tak jak i ty.
Ale ja nie jestem Polokiem, ja nie jestem z tego świata.
A skąd?
Ja jestem z tego świata, co Chrystus. Król Izraela.
Nie, Bogdan, mylisz pojęcia. Tam w tej Pismie Świętym, ty chyba to pismo źle czytasz.
Ja wykładam.
On tam pisze, on wykładał swoim uczniom i mówił, ja nie...
Ja jestem uczniem Chrystusa.
Co?
Jestem uczniem Chrystusa, On mnie wybrał.
Nie mógł cię wybrać.
Wybrał mnie, tak samo apostołów uczniów wybrał i mnie też wybrał.
A kaj, ty się tak wmawiał, że cię wybrał.
Nie, ja w to wierzę i ja to czuję nawet, że mnie wybrał. Ja nie jestem z tego świata, wiesz? Świat mnie nienawidzi.
Dlaczego?
Bo mówię im prawdę, świadczę o nich, że źle robią.
No ale one źle, no, źle robią, bo wy jeden od drugiego chce być mądrzejszy.
Ale mądrzejszy jest tylko Chrystus najmądrzejszy.
Jeśli one mają swoje... Co?
Chrystus jest najmądrzejszy, mój ojciec Emanuel.
Nie, to nie twój ojciec. Twój ojciec nie żyje.
No twój też, ale ty go nie znasz, ja go znam.
Ja go nie znam. W kościele są pełno obrazów, nie widziałeś?
Ty nie... Ale tam są pogańskie obrazki, bożki.
Jak to pogańskie?
No tam nie ma w kościele Boga, bo tam mieszka jaskinia zbójców,
Gdzieś tam jest przedstawiciel kościoła, ksiądz, nie?
tam Bóg nie mieszka.
No raczej musi mieszkać, skoro ludzie się tam gromadzą.
Tam jest firma, on oszukuje ludzi, że Bóg, mają Boga, a to jest biznes. Mamonie służą, nie służą Bogu. Mateusz 6,24, oni nie służą Bogu, tylko mamonie. A baranki ich żywią.
Aha. Nie, ja mu jest niczego innego.
No ale to czemu apostoł Paweł napisał, Dzieje Apostolskie 17,24, że Bóg nie mieszka w świątyniach ręką zbudowanych.
No ale tam się skupisko robi, nie? Chyba te ludzie łażą do kościoła.
Tak samo w synagodze Chrystus wziął te bicze, zrobił i tych handlarzy wywrócił im stoły, mówi, z czystego wielbienia mego Ojca zrobiliście jaskinię zbójców. I Chrystus założył duchowy kościół, czyli świątynię swego ciała. Mówi, zbóżcie tą świątynię, a w 3 dni odbuduję. On mówił o swoim ciele, zamordowali go i trzeciego dnia zmartwychwstał. Oni budowali 46 lat tą jaskinię zbójców, tą synagogę. I dzisiaj kościoły mają, to są firma księdza to jest. I mafia Watykan, to pranie pieniędzy, tam to są biznes. To jest największe zło, synagoga szatana. 1700 lat istnienia mają. Konstantyn ich założył, Chrystus ich nie założył.
No ja wiem, ale tu byli różne przypadki, tak, w tym Watykanie.
Ale prawda jest jedna. Prawdą jest Chrystus, Emanuel, nasz Ojciec.
No. No ale ty masz inkszego, ty żeś ze sekty jest, bo ty masz... Na tym zdjęciu, co łazisz, to... Bo dzisiaj było chyba na targu, nie?
Nie, nie byłem. Ja mam króla jako wizerunek króla, a ty masz trupa na krzyżu.
To szkoły
Ksiądz ci przybił trupa i całujesz go tam w nogi.
jak przywiózł trupa?
No trupa masz na krzyżu, na patykach.
Jak to?
A to było na drzewie zielonym było, wiesz?
No wejdź do kościoła.
On był zamordowany na drzewie zielonym.
Ale jakbyś wlazł do kościoła na Nowym Bytomiu, tam dookoła,
Do firmy, do księdza, tak? No dobrze, no. I co dalej?
no to jakby cały kościół obleziesz, tam masz obrazy dookoła, ale one cię nie...
No Janik Janiczek nie wierzy w Boga, bo mnie goni tam. Nawet sprawę w sądzie mu założył.
Ja?
No.
No <laughs> kurwa, ciebie jeszcze.
W 2007 roku.
No bo ty bluźnisz, rozumiesz?
Co?
Bo ty bluźnisz i to dlatego.
Znaczy on służy Watykanowi jako powołany Judasz kapłan w sukience, jako klaun i ludzie w niego wierzą, bo on sukienkę założył. Czemu nie założył normalnie, jak facet się nie ubierze, tylko w sukienkę chodzi, w sukience? Jak faryzeusz. Mateusz 23 rozdział.
No ale jak takie coś powiesz, to on kurwa wezwie pałów i łonych i...
No jakie pały? Pały są po innych pieniądzach, będą sobie w łeb strzelać za te maski, co zrobili.
No może nie pały, to weźmie tych czarnych.
No to wszystko po innych pieniądzach.
I powie, że...
Oni nie są sprawiedliwi, bo Królestwo Boże to nie jedzenie, picie, nie pieniądze, bo Judasz się powiesił, tylko sprawiedliwość, prawda, miłość. Jak ja kocham księży, to im mówię prawdę w oczy. Świadków Jehowy kocham, też im mówię prawdę w oczy. Ale nawet nie chcą mi spojrzeć w oczy, bo są zakłamani.
No nie, bo one się nie pozwolą rządzić.
No oni rządzą tak Ewa wyrządziła źle i oni też rządzą. Diabeł dał im władzę rządzenia.
Tam każdy z każdym. Światło zgaśnie i każdy z każdym.
No to Sodoma Gomora jest.
No, no tam też u ciebie.
Ale ja należę do Chrystusa, ja nie mam żadnej sekty. Urszulka nie należy do mnie.
Jak należy? One też należą.
Urszulka należy do Sławka.
Te zieleni, te zielonkowcy, wszystkie sekty należą do tego samego.
No to Piotrek jest w sekcie u Zielonych. Ja byłem 6 lat u Świadków Jehowy za to, że mówiłem im prawdę, mnie wyrzucili, zamordowali mnie. Ale Chrystus mnie wskrzesił i Słowo Boże żywe się spełnia.
Aha.
Chrystus przyjmuje wszystkich.
Dzisiaj też...
A świadkowie mordują, myślą, że w Boga wierzą.
No nie mordują, bo jak może mordować, to
Mordują. A szatan Ewę czym zamordował w raju?
niczym nie zamordował.
No kłamstwem, skłamał. Ona uwierzyła, że będzie mądra, że nigdy nie umrze. Jest mądra, ale umarła. Bo Matka Boska się na drzewie objawiła, już ma 80 tysięcy wejść. Dzisiaj, wczoraj nagrali i rzucili.
Kaj.
W Lubelskim.
No to ja słyszę o tym. W to nie wierzą, nie?
No to ty wierzysz w takie objawienia, cuda, nie? Że Matka Boska na drzewie, tylko nie wiadomo, czy piekarska, czy fatimska, czy jasnogórska, bo matkę ma się jedną, a Chrystus matki nie miał.
Ale
Tylko miał Bogu rodzice.
no jeśli się tam objawiła, no to znaczy, że tam dobrze robią. Jeśli nie, bo ja tego nie widział, nie?
To ty wierzysz w objawienie od szatana, nie?
No. Nie, no jeśli to było, to patrz, ktoś by kluba ocyganiłby.
Co?
No ktoś by ocyganił, że tam Matka Boska się objawiła.
No ale kto robi znaki cuda, żeby zjeść branych? Przecież Chrystus nakarmiał, dobre rzeczy czynił, a nie jakieś tam na drzewach ten malunki.
No ale to nie musi być na drzewa malunki, bo ostatnio jak słyszałem, pomnik krew z oczu zobaczyła, nie?
No to wierzysz, jest napisane w Tesaloniczan, że będą właśnie te znaki cuda. 10. Wśród rzekomych, wśród wszelkich podstępnych oszustw wobec tych, którzy mają zginąć. 9.
Nie wiem, no pokazuje się, coś musi być tak.
A ów niegodziwiec przyjdzie za sprawą szatana wszelką mocą wśród rzekomych znaków i rzekomych cudów. No to ten diabeł właśnie robi takie cuda, żeby ludzie wierzyli, do drzewa się modlili, do tego wizerunku. No i kasy wydają świeczki i śmiecą i ogłupiają się. To już nie ma średniowiecza, tylko to jest XXI rok. I wierzą w te bożki diabelskie.
Także baranek czeka, żeby go naśladować, dał wzór do naśladowania.
Mhm.
A wiesz, że drugie przykazanie katolicy wyrzucili z dekalogu.
Nie.
To zobacz w Pismach Świętych, że druga Mojżesza, 20 rozdział od 1 do 17. Drugie przykazanie. Nie czyń sobie podobizny rzeźbione, czy cokolwiek jest w niebie, w górze, na ziemi, w dole i to, co jest w wodzie, pod ziemią. Nie będziesz się im kłaniał, nie będziesz im służył i tak dalej. Bo Bóg jest Bogiem zazdrosnym, tak ty jesteś zazdrosną Tereskę.
<laughs> Kto ci to powiedział?
No każdy jest zazdrosny.
No nie, ja godoł prawda. A nie każdemu się to podobało. No nie, niepotrzebnie powiedział, ale powiedział, co mnie boli. I tak zawsze było, że zawsze wylazłem jak Zawadzki na mydle.
Ale Tereska z prawdy słucha, bo jest z prawdy, no to się ciesz. Bo fałszywych przyjaciół stracisz, ale prawdziwi zostaną.
No. No nie, bo Tereska nie jest zadowolona z tego, co ja powiedział.
Niezadowolona jest?
Nie. Bo tamte są wielce obrażeni.
No.
Powiedzmy taki, coś im prawda powiedział. To ona nie jest zadowolona, bo ta gęba nie miał otwierać. Miał tak gęba zakryć i zakleić się. No, ale on powiedział prawda.
Ale to się ciesz, bo prawda wyjdzie na jaw i kiedyś będziesz się radował z tej prawdy. Bo na razie jak kobieta cierpisz za prawdę, ale Chrystus ma teraz chwałę, bo cierpiał, ale teraz ma chwałę. Od swego ojca dostał wszystkie tytuły i on zwyciężył tego diabła, wszystko zwyciężył, dokonało się na Golgocie. Teraz czeka, żebyśmy my poszli za nim i też pocierpieli troszkę, żeby dojść do jego chwały. On da nam królestwo i ten raj na ziemi, doskonałe życie. W jego prawdzie, miłości, bez kłamstwa, śmierci, wojen. Bez tych oszustów, co teraz rządzą. Bandyterkę uprawiają.
Dobry, Bogdanku, zrób się obiad, bo wiesz, jak będzie źle wyglądał. A weź się za treningi, bo to ci trochę...
Ale nasz oręż nie jest cielesny. 2 Koryntian 10 rozdział od 3 do 6. Mamy walczyć prawdą, no i troszkę ćwiczyć ciało, świątynię, żeby nie przytyć, nie?
No właśnie. Inaczej będziesz na życie patrzył, nie?
No.
I jakoś niewiasta tam ściągnąć do ciebie.
A ja czekam na moją żonę, bo już wiesz.
Nie, to nie ma szans, to ci już godzą, to już zapomniał Karolina.
Ale co Bóg złączył, nie? No to dlaczego? Jak Bóg obiecał żonę, to wróci.
Nie, bo on nie złączył, bo wy macie rozwód, o czym ty gadasz?
Ale Chrystus nie dał rozwodu, tylko w Gliwicach w sądzie kobieta, co miała cycki na wierzchu, prokulantka i ona tam sądziła.
Ale to nie musi być Chrystus.
Kobieta nie może mnie sądzić, ja jestem mężczyzną, mnie tylko Chrystus może sądzić, a żona to wiesz. Jak mówi dobrze w Chrystusie, to słucham, jak źle, to nie.
Ale ona odeszła, nie, bo widziała źle.
No bo wiesz, no poszła do świata szatana i teraz wróci jako córka marnotrawna. I co Bóg złączył?
Nie, Nie, nie ma takiej opcji, bo ona ma mieszkanie tam, że jak
No ale tu też ma mieszkanie.
No właśnie, tu będzie wynajmować.
Ale tu chodzi o serce, nie mieszkanie, bo Bóg nie mieszka w budynkach, w cegłach, w murach, tylko w sercu. I co Bóg złączył.
No tak samo, no ja wiem, ale... Albo temu synkowi twojemu to mieszkanie.
A to nie chcę, żeby moja żona do mnie wróciła.
Nie ma takiej opcji.
Ale dlaczego? To nie wierzysz w Boga, że Bóg złączył rodzinę i tego nie może nikt rozbić. Żaden sąd w Gliwicach, żaden świadek Jehowy, żaden ksiądz, żaden kolega.
Ani u Janka. Nie. Tych, co jŏ znōm i ône odeszli, nie przypōminōm sobie, żeby wrócili te kobiety.
No bo jeszcze czas nie nastał. Jest czas rozstania i powrotów.
Nie, czym dłużej